Elo, elo, witajcie dzisiaj. Zaprezentuję Wam kilka porcji informacji, co się dzieje i ogólnie. Czyli tak, tutaj y, będę sobie pykał ogólnie w My Free Zoo, zaproście mnie, jeśli graliście lub gracie. Tutaj macie dziesięć dwanaście, serwer pierwszy, gram z dwoma kolegami, mam piętnasty poziom. Dobrze, ja będę tutaj sobie grał, tylko wyłączę dźwięki i będę Wam yy, mówił, co w ogóle się dzieje. Tylko znajdę pierwsze, gdzie są dźwięki, tak? Tutaj nie. Yy, a tutaj, dobra. Sprawdzę się ma dźwięków. Dobra. Więc zaczynamy. Pierwszą ważną informacją jest, że zostało usunięte konto mojej koleżanki Olci T V, który kanał już będzie raczej trochę nieaktualny, ponieważ założy, założyła nowy kanał, w którym będzie oczywiście link w komentarzu i w opisie do jej nowego kanału, więc wspomóżcie ją lajkiem i subem, bardzo bym prosił, przydaje się to, bo miała dosyć dużo subskrypcji na starym kanale, ale no nie chciała już do tego powrócić, ponieważ usunięto jej konto na, konto na M S P, w takiej grze przeglądarkowej. Więc naprawdę przykro, bo na tym utrzymał się jej kanał praktycznie. No, u mnie raczej nie będzie możliwości, bo gra mi się nie zepsuje tak z dzień na dzień, ale no, równie to była, mam jeszcze dużo gierek. Oczywiście widzieliście pierwszy odcinek z Mafii dwa. Już jutro powinien być już farming, obiecuję. Dlaczego nie ma tylu odcinków z gier? Ponieważ kupiłem sobie niedawno G T A pięć i ciężko mi od tej gierki odejść, więc no, już wiecie dlaczego. Też był u mnie kolega na noc, więc też już tam troszeczkę mniej czasu no było. Tutaj dobrze wszystko. Więc tak, y, oczywiście link, może teraz wam właśnie pokażę jej nowe konto. Wejdę na YouTube'a i zdaj, wpiszę jej y, starszą nazwę i wejdę w najnowszy filmik. No właśnie, tutaj macie ogłoszenie i nowy kanał, tak? Tutaj macie w opisie nowy kanał i kanał się nazywa Kushini Uzana, Uzumaki i tutaj możecie zasubskrybować, zasubskrybować, ja już zasubskrybowałem. I tutaj macie już poradnik do M S P i filmik powitalny, więc zapraszam, yy, naprawdę. Wiem, że to jest postać animowana, bo oglądałem yy, filmik powitalny. Dobrze. I ogólnie no to byłoby już chyba tyle z większych informacji. Oczywiście dziękuję za wszystkie subskrypcje, jest już dwudziestu trzech osoby, które mnie subskrybują. I no To tyle. Do zobaczenia. Łapkujcie, komentujcie, subów nie żałujcie. Na razie i cześć.